Witam serdecznie. Dzisiaj, aby stworzyć moją ośmiorniczkę, najpierw przyklejam do czoła rogi w kształcie ramion prawdziwej ośmiornicy. Zrobiłam je wcześniej z lateksu i pomalowałam farbami nyx F X. I właściwie cały makijaż powstał przy użyciu głównie farb nyx F X w różnych kolorach. I teraz czoło maluję na fioletowo.
Potem wzmacniam czernią. Wcześniej brwi przykryłam woskiem i na powieki i obszar, gdzie były brwi, nakładam kredkę nyx Full Throttle w takim pięknym morskim odcieniu. Później na skronie nakładam białą farbę, żeby uzyskać taki pastelowy efekt przejścia kolorów. Teraz czarnej farby użyłam jako eyelinera. Rysuję kreski, które następnie rozetrę czarnym cieniem. I teraz białą kredką nyx Jumbo Eye Pencil podkreślam linię wodną. Pokrywam kredką również całą dolną powiekę, delikatnie to wszystko rozcieram. Następnie czarnym cieniem szkicuję nowy kształt dolnej powieki. Rozcieram tę linię morską kredką. I następnie czarnym, precyzyjnym eyelinerem w pisaku rysuję mnóstwo małych kropeczek na skroniach. Tę samą czynność powtarzam też z użyciem białego eyelinera. I teraz na górną i nową dolną linię rzęs przyklejam rzęsy, które były w drugiej paczce od nyxa. Oczywiście zbyt wiele tutaj nie widzicie, bo nagrywałam pod złym kątem i praktycznie e, całej pracy, jaką wykonałam nad okiem, nie widać. I teraz usta maluję na czarno, tak żeby nie wyróżniały się później po przyklejeniu mojej maski. I żeby wypełnić maskę, przyklejam na twarz kilka płatków kosmetycznych. No i teraz najzabawniejszy moment, czyli przyklejam moją maskę. Staram się ją docisnąć w każdym miejscu, tak aby dobrze się trzymała. Następnie maluję wszystkie zakamarki wokół maski, tak żeby nie odznaczały się żadne granice. Robię to bardzo, bardzo dokładnie.
I teraz przechodzę do szyi, dekoltu i ciała. Nie miałam żadnego konkretnego planu, chciałam po prostu kolor ciała dopasować do koloru mojej twarzy. I kiedy ciało mam już dokładnie pomalowane farbami, to używam rozświetlaczy Duochromatic w różnych odcieniach. Nakładam je właściwie na całe ciało, po prostu mieszam różne kolory tak, żeby pasowało mi to wszystko kolorystycznie. I ciało również pokrywam kropkami białymi, czarnymi. Jak widzicie, przykleiłam również dwie rozgwiazdy, które przygotowałam wcześniej z żelatyny. A do palców przykleiłam silikonową błonę, którą pomalowałam na zielono. No i to by było wszystko, kochani. Pokażę Wam jeszcze szybko urywki z malowania mojej maski. Bardzo dziękuję za oglądanie. Dla cierpliwych mam jeszcze na końcu małą nagrodę za wytrwałość, także zostańcie ze mną do końca. Trzymajcie się ciepło, buziaczki, pa pa pa.
I saw a film about a rich kid in a private aeroplane. He was gonna meet his mama. He was feeling so ashamed. He said, Mama, I've lost everything that you gave me. I need your help again. Yes, I need you to save me. This ain't a song about
Tak, ja robię makijaż na nyx Face Awards. Lepiej wiesz jaki, tak?
I just need a little more of what money can buy me. This ain't a song about money. This is a song about love.